Cześć, witajcie, z tej strony Mangetsu, Subgetsu, Subgetsu, witam was w Subnautice i dzisiaj skorzystamy już z ulepszeń, które ostatnio zrobiliśmy oraz postaramy się znowu zrobić podejście do tego kratera, no wiecie, będą prawdopodobnie jajca, tak samo jeśli chodzi o ten portal, a potem pójdziemy już tam głęboko w dół, żeby skorzystać właśnie z tych ulepszeń na zanurzenie się jak najbardziej. Tak pomyślałem, że mogę dodać jeszcze, urozmaicić, bo zobaczcie, że tutaj też są jakieś widoczki, jakoś tak wcześniej tego nie doceniałem, a jak zrobiłem sobie te fundamenty, to zobaczcie, że mogę na przykład patrzeć, czy coś mi wyrosło. No może nie ma to aż tak dużego sensu, ale no zawsze coś, nie? No, jakoś to wygląda. To, co chciałem sobie jeszcze zrobić, to wabiki. Będę używał, będę się chronił, bronił, trzeba na pewno je zrobić. Właściwie 3 od razu tutaj dostaję. No i na więcej niestety nie mam srebra. To co, idziemy przetestować nasz cyklop, który ma bardzo fajne zasilanie. Mam nadzieję, że właśnie tak zrobimy. I tego Simofa może zostawiam tutaj. Tutaj jest cyklop. No i gdzie w pierwszej kolejności wypadałoby popłynąć? Wydaje mi się, że możemy na coś nieco prostszego, czyli tam, gdzie szukaliśmy ostatnio tej kapsuły siódmej, chyba tak, siódmej, i znaleźliśmy coś innego, czyli musimy gdzieś tam płynąć. Damy radę, damy radę. No to co? To płyniemy chyba już, o niczym nie zapomniałem. Mam nadzieję, silnik włączamy. Na koniec świata jeszcze dalej, czekajcie, nie w tę stronę chyba, a może jednak? Tak, tak, tutaj. Jestem przygotowany na to, że znowu będzie atak Lewiatana. Nie wiem, czy uda mi się jakoś efektywnie go tym razem odgarnąć w porównaniu do tego, co ostatnio było. Ale myślę, że będzie to znowu jakaś zabawa. Oczywiście wam to jakoś potnę tak jak ostatnim razem, bo tych walk, uwierzcie mi, chyba półtorej godziny ostatnio miałem, jak montowałem te filmy. Ile można? Najpierw widmowe, potem zwykłe, potem jeszcze siakie, owakie, makie. O, co to tam bucha? A, mogę sobie podładować! Nie, nie, nie. Mam 99%. Ciekawe, czy mi zadziała właśnie tak od razu. Ładowańsko, bo tu jest wulkan. Gejzer właściwie bardziej. O, coś tutaj bucha. I ładuje mi się, czy nie? Jak to sprawdzić? Czy muszę jeszcze niżej? Jak sprawdzić temperaturę? <laughs> Jakoś to komicznie wygląda, jak tak próbuję się zanurzyć. No. I co, dodaje mi coś? Nie czuję, szczerze powiedziawszy. W dupkę mi troszkę ciepło, ale nic poza tym. Może właśnie niżej trzeba do takich miejsc. A co ja to mówiłem? Aha, że prosiliście mnie, żebym radiolatarnię nazywał na przykład. Skoro już to wypuszczam i mogę to klikać, halo? Mogę kolorek zmieniać. <laughs> Nie wiem, jak zmienić nazwę. <laughs> Może przy wypuszczaniu się zmienia. Żebyśmy też w Rafo grzbieta nie dobili. Ej, dwa się zderzyły ze sobą. To się zdarza często? Czekajcie.
Kamerka. Tak wygląda, jakby były zderzone ze sobą. Może one kopulują w jakiś <laughs> sposób, bo są jeszcze małe tutaj. A, obijają się o siebie. Nie wiem, czemu pomyślałem, że to może być ich sposób kopulacji. Ale no było to możliwe. A propos kolorków, czemu na przykład nie pomyślałem, żeby sobie tutaj dać, nie wiem, pojazdy będą na czerwono, bo są najważniejsze. Seamoth, Cyklop i będzie chyba więcej widoczne. Okej, tutaj jest Aurora. To już jest ten tył, tak? No to muszę tutaj się zanurzać powoli. I byśmy szukali. Tu mam kompas. S, W bym chciał. S, W. Bo ostatnio tak płynąłem i znalazłem coś właśnie. Się boję, że tego żniwiarza teraz znajdę. Tak szybko. Na razie jest git. Czy to było gdzieś tutaj? Nie, to było jeszcze jakiejś innej skale chyba. I czy to... O, tu jest ta kapsuła. Nie wiem, wcześniej jakoś tego nie znalazłem, teraz od razu. I też żniwiarze jakieś tam i coś tam. Tu coś się jeszcze świeci na... Wow! Co? Coś mnie atakuje? Coś dobiłem? Tam jest coś, coś się świeci na dole. Ale co ja przygrzmociłem? Może w to, w tę skałę. Oj, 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 oj. Tak, to jest to, to jest to! Dobra, dobra, mam. Tu już możemy wylecieć w zasadzie, albo w kwasie. To parkujemy. Nie musi być super dokładnie. Bardzo dużo tu rekinów jest. Na oko z 6 widzę w różnych <laughs> miejscach. Weźmy sobie jeszcze... O, od razu się zniszczyło. Drzewa bulbowe do zjedzenia. Tutaj wsadźmy do wyrzutni bawików. <laughs> Wyrzutnia bawików. Tak samo tutaj. I myślę, że jesteśmy gotowi. Mój stan techniczny tego pojazdu nie jest najlepszy. Ej, wiecie czego zapomniałem chyba? Zapomniałem kostki jonowej. To zawsze mogę radiolatarnię tu postawić, ale czekajcie. Na pewno nie odstawiałem tutaj do któregoś pojemnika. Jest kostka jonowa, dobra, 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 mam. No to idziemy tu zobaczyć. Jeśli to jest portal ślepy, w którym byśmy nic nie mogli postawić, to będzie mi przykro. Bo to oznacza, że płynąłem tu niepotrzebnie. No idź se. Aha, nie ta ręka, sorry. Tym miałem ci przygrzmocić. Przyciągamy się. Przyciąganie ziemskie. I tu może wyjdźmy, żeby nie było faila. <laughs> Możemy też udawać... No, <laughs> no troszkę beczka, co? Łeb. <laughs> Zaraz on mi przygrzmoci. To jest akurat durne. A se znalazł dziurę. To jest jego pochówek. Jego grób. Ej, troszkę mi zbił tego. Ten mój pojazd. Dobra, nie żyje. Ej, drugi jest. What? One się tu blokują, czy co? Dobra, jest. Biedne trochę te rekiny, ale same tego chciały. Idziemy tam zobaczyć. Czy uda się odpalić tym razem ten portal? Au! Przestraszyłem się troszkę. Tylko troszkę, bo nie krzyczałem, ale się przestraszyłem. Bo tam może nie być tego wkładu na kostki.
Chyba nie ma, nie widać na środku. Może się wysunie jeszcze, proszę. Wysuń się. Sezamie. Nie. To było bez sensu. Misja zakończona półpowodzeniem. No bo udało się dostać tam, gdzie chcieliśmy, teoretycznie, ale nie udało się zrobić tego, co <laughs> chcieliśmy. I było to po nic. Ale mimo tego, ja bym tu zostawił radiolatarnię. Bo kto wie, może będę kiedyś korzystał z tego portala, teleportera. Puszczam. Podnieś... O, edytuj nazwę, tu jest gdzieś, edytuj nazwę radiolatarni. Portal nieuruchm. Albo nie, czekajcie. Ślepy portal. Pasuje? Będzie się pokazywać? Może, nie wiem, czy polskie znaki działają. Ślepy portal, działa. <laughs> No i na pomarańczowo. Od razu kolorków to wszystko nabiera. Zastanawiałem się, czy nie dać ogniwa jonowego do prona. Jeszcze możemy to zrobić zawsze w locie. Co mi tak przerywa coś? Coś mi atakuje? Nie widzę. Poza rekinem. To raczej nic takiego. Dobra, wracamy. Pływa martwyk! Martwuś! Dobra, jesteśmy na bardziej znajomych terenach. I gdzie mógł być ten krater? Wydaje mi się, że w inną stronę. Tu coś niby jest. Ej! Zobaczmy też. Się świeci. A ten biom nie wygląda na taki groźny jak tamten. Może akurat coś tu będzie, a nuż widelec, jak to się mówi. Prawda, to wyłączamy silnik. I zobaczmy. Chłopaki, co tu jest? Co tu macie? Czy ja tu byłem kiedyś? Są takie niby cave'y. Tu jest jakieś jajo, którego chyba nie znam. Jajo stworzenia. Dobra, wezmę sobie. Bo to nie jest nic, co bym wykluł. Więc sobie bym wziął. Właśnie jak już mam okazję, to biorę, mimo że mnóstwo miejsca mi zajmuje. Czy ja to mam zeskanowane? Mam. Może tu kolejna jakaś jaskinia będzie? Oj, oj, oj. I się okaże właśnie, że na portal albo coś. Bo te portale muszą być jakoś połączone ze sobą. Skoczek do mnie idzie, a może to po prostu są cave'y i nie należy się tym przejmować specjalnie. No ale się ucieszyłem, że mogę coś nowego znaleźć i nie wyszło. Jeśli ktoś też z was mnie zapyta, dlaczego mi tak bardzo zależy na tym portalu. Nie tam, nie tam, nie, w drugą stronę chyba mieliśmy iść. Nie chciałbym też żyć na nieświadomce, może jeszcze odkryję coś w tym świecie takiego. No a tak poza tym, no to sporo już przecież byliśmy w tych podziemiach tam bardzo głęboko i tam się tak niewygodnie nurkuje. I tutaj jeszcze mogę się tą, powiedzmy, może nie powierzchnią, ale płycizną poszczycić, pocieszyć. Przy samej aurorze w sumie pływam. Nawet blisko bazy jestem. Pół kilometra? Tyle co nic. Stąd też ostatnio przyprowadziliśmy... O, tam widzę kapsułę, chyba ją już widziałem. Przyprowadziliśmy Lewiatana z tego kierunku. Poszukiwacz zaginionej arki. O, jest ten wywietrznik kolejny. Tam. A szkoda, że nie mogę zooma sobie zrobić na kamerkach. Powinno coś takiego być, ale z drugiej strony jakby się tymi kamerkami jeszcze sterowało tragicznie. Jak na scrollu sobie mogę zmieniać je. Ale co to jest? Takie bardzo duże, chyba że się coś nie wczytało. A, no, <laughs> okej, wszystko jasne.
Ryje. Jak się obijają o mnie. A jak zniszczenia? Nie ma. O, ale bucha. Nie, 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 nie. Ale to jest olbrzymie. Tu byłem wszędzie. Serio? One takie groźne są? Mi się wydawało właśnie, że one są useless. Że cała magia się tu zacznie na przykład. O Boże, tam jest jaki duży. Nie, nie, nie. Czekajcie, nie robimy tego błędu co ostatnio. Cichy bieg. I powolutku, powolutku. Żeby nas nie zauważył. Nawet z takiej odległości. Mam taki cichy bieg, że on prędzej się może zesrać niż do nas przyjść. Taki cichy jestem. O! I tego nie znałem. Hej! Kolejna placówka. W sumie to spoko. Było coś, że były placówki alfa, beta, kappa, nie? Kurczę, nie tak, nie tak, nie tak. Podpłyńmy jeszcze. Tam też coś jest. Pewnie to jest połączone ze sobą. Wielkie lotnisko, które tak przypomina. 97, jest git z baterią, energią. Silnik jeszcze wyłączyć. I zobaczmy, co tam jest. Super, że coś tu jeszcze odkryłem. Chciałem do kratera, ale mam coś lepszego. No to świetnie. To co, to tu? Bo jeszcze tam mamy opcję. To jest jeszcze coś innego. Tak dziwne ścianki to ma. Nie, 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 nie. Nie to. No, bez kitu, wielkie lotnisko. Albo... Co jeśli... To jest ta wyspa, przy której już byliśmy. Chyba nawet tak jest. Muszę zobaczyć na powierzchni. Ale to... Czekajcie, to gdzie to było? Ta wyspa, no chyba to jest to, z działkiem. A, no to teraz mi się przykro zrobiło, nie? Ale stąd niby jesteśmy w stanie się tam z prądem teleportować, iść niżej do tego wulkanicznego. Ale dobra, też może tak nie wydziwiajmy. A tu coś jest. Tabliczka fioletowa przyda się, bo diamentów nie muszę szukać. I tu też jest portal. To też jest portal, tylko nie wysunie się, nie? Znowu, ta sama sytuacja. <laughs> Hehe. To wracamy. Tak wam powiem, za niedługo się zdenerwuję i po prostu już pójdę pod ten, no ten biom wulkaniczny. Opływamy to wszystko i bez jakiegoś większego celu, mam wrażenie. Co jest? Pożar! Czemu pożar? Dobra. Włączanie silnika. Ale muzyka nagle zaczęła. A, tu też jest zamknięte, no dobra. Nie, to nie. Jestem w tym biomie, nie ma żadnych ataków, nawet nikogo. Sam się tutaj obtłukłem, tak dużo jest tych pełzaków, czy cokolwiek to jest. O Boże, <laughs> tu jest ta wyspa znowu. Przejść na cichy bieg. Taki. I spróbujemy, bo tam jest na dole ten lewiatan, lewus 1. Może tak jakoś mi się uda. Bez strat, bez ataków. Widzicie? Jaki z niego skubaniec, jak się wydziera w ogóle. Teraz jest bezpośrednio pode mną. Większe zagrożenie. Widzimy, jak się porusza, jak dzikus. No patrzcie. Gościa. Ja tu na cichym biegu. O, poszedł se. Dobra, to na pełnej.
Ha! Pod nami jest, czy mi się wydaje? Jakaś taka wielka gruda. Może tam był chyba ten meteoryt, czy nie? Gejzer? Czekajcie, co się dzieje, co się dzieje? <gasps> Nie ten biom, nie ten biom. Wracamy, wracamy. Chyba znaleźliśmy, tam coś było takiego. Wielka kula jakaś u nogi. Nie pocieszał fakt, że tam lewiatan był faktycznie. O, to chyba. Dobra, to co, cichy bieg? Jesteśmy w sumie na cichym biegu. 92%. Nie, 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 nie.
Emergency speed.
I to jest to? Nie, to nie jest to. To jest jakaś wielka skała, ale tu nie ma wejścia żadnego. Ale Lipton. Tu jest drugi. O Boże. No to ten cichy bieg tutaj... To jest MVP w tym momencie. A wezmę sobie radiolatarnię tu walnę. To jest chyba wyspa... Nie wiem w sumie, która <laughs> wyspa. Ło! Nie! Gówno. Jeszcze po oczach mu, tak. Dobry pomysł, Mangi. To teraz osłonka. No i co? I tyle. Dobra, i teraz osłonka. Wszystko neutralizujemy. Elo. Jeszcze raz? Chcesz? Masz. Jak myślicie? Wabik zadziała?
Emergency speed.
Wabik? Rzuci się, czy nie? O, został tam gdzieś. Spoko. Przydało się chociaż raz. No idzie mordeczka, siema. To, co mi polecaliście, to wziąć prona i nie spróbować tutaj podziałać. Zobaczymy. Wow, wow, wow. Ale krzyczy, wow! Ale mnie próbuje dorwać. Masakra. Patrzcie, jak ryj! Krzepie mi. Wiertłem mu po ryju. Jaka karuzela to jest w ogóle? Wytyfy! Co tu się dzieje? Mu za łeb trzymam i go ten... Wiertłem próbuję wiercić. <laughs> No to co? To płyniemy! <laughs> Próbuję. <laughs> Może my się połączymy w jedno. My jesteśmy jedno. Próbuję do kosmosu dopłynąć. <laughs> Siema. Się gra, siema. Ale walka z lewiatanami. No masakra to jest. Jak się trzepie ekran. Nie czuję, żebym coś robił, za to tracę statek. Dobra, odczepiam się. I w dół na przykład. I daleko jestem od tego cyklopa. No ciekawe, czy sobie odpuści mnie, czy dalej będzie raszował. Bo tak trochę wygląda, jakby sobie odpuścił. Co jak co, to było całkiem satysfakcjonujące. Takie rodeo, że się zaczepiliśmy o niego i z prona próbowaliśmy. Tylko tam jest cyklop. Co to jest? Za istota? Ej, jakie wielkie! Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Takie wielkie mrówki.
Próbować to zeskanować? Bo taki obsrany trochę jestem, a z drugiej strony to jest wolne. Nie rzuca się jakoś. Spróbujmy. Może głupota. Tylko coś za mną krzyczy jeszcze.
Damage to plant life on the seafloor suggests this may be the migration path of a huge, bottom-dwelling life form.
Zniszczenia życia roślinnego na dnie morskim wskazują, że może być to pozostałość po migracyjnej ścieżce ogromnych, przydennych form życia. O Boże! Jak blisko. Bliżej niż się wydawało. Co to jest? Morski stąpacz! Słodkie są nawet. Nie atakują nawet. Chyba. Tak troszkę się gołybie. Szczółka by mi próbowały dać. Fajne ryjki. Tylko krzyczą bardzo. Trochę dostałem takiego vibe'u z Hollow Knighta. Też kurczę, robole. Gołybek. Czemu coś tutaj na czerwono? Czemu na czerwono? Bo co, tryb cichy? Włączyłem tryb cichy, ale... Czy to możliwe, że to to? Gazonaty tu są jakieś. Nic nie widać. Nie, tu raczej nic nie ma. Wulkany jakieś są. Nie, ryjek. Cichy bieg. Zauważył mnie już. Nie może mnie sięgnąć. Pajac. Aha. Bez kitu ten cichy bieg. Dosłownie moment i już odlatuje. Ale to dobrze działa. Wulkaniki, rafy koralowe. Coś tam mam, coś tam mam. Coś się świeci na zielono. To jest dobry znak. Czy to jest ten krater? Bo tu nic nie widać. No nie, nic nie widać, no. Tam jest małe, kurcze, zielone coś widoczne. I tyle. Dobra, spróbujemy wyjść. Może to jest to, czego szukałem, ale bardzo trudno jest to znaleźć. Ale mnie obili. Już spokojnie z półtorej... O, jest, to chyba to! To chyba to. Jest, to jest meteor, dobra. Nie wiem czemu, ale wcześniej jak tu byłem, to miałem lepszą widoczność, teraz jakby nic nie było widać i półtorej godziny już w ogóle nagrywam, ale tak mam to potnę, żeby coś jeszcze ciekawego dzisiaj było. Poczekajcie, bo tutaj trzeba było tabliczki. Czy ja mam tabliczkę? Mam. Co to? Jajo stworzenia, dziwne troszkę. Jajo stworzenia. Takie na jedną kratkę. Tu musimy pronem, bo tu dalej jest woda. Tu gdzieś mamy dać tabliczkę. Ostatnio tego nie dałem, tak? Bo tak mi podpowiadaliście. Jest, jest, włóż tabliczkę. Dobra, wkładamy. O to chodziło. Przyczepiła się. Co jest w tym miejscu? Czy mam tu pronem wlatywać dalej? Spróbujemy pronem. Albo dobra, normalnie. Najwyżej się cofnę. Zobaczymy, jak duże to jest. Bo nie chcę mi się też wydostawać tego prona. Wow! Kolejne informacje. Są kostki, ale kurczę, filary takie odwrotne są. Kostki z przyjemnością wezmę, to się tak przyda. No, a pytanie, czy ja mogę to... Czy ja mogę to zeskanować? To? Nie mogę. A to? Terminal danych. Historia biologiczna obcych.
Integrating New PDA data.
Coś tu jeszcze jest ukryte? Lewiatan morski stąpacz. Ogromny dwunożny lewiatan, który wędruje w stadach po rafach, pasąc się na dnie morskim. Czułki, skorupa. Mogą odkrywać nowe minerały w trakcie przemielania w celu znalezienia pożywienia. A my chcieliśmy dane obcych, dane z terminalu i historia biologiczna obcych. Ten terminal zawiera pełne, skatalogowane dane dotyczące historii biologicznej członka obcego gatunku. Wreszcie się czegoś dowiemy o tych kosmitach. Zestaw danych jest ogromnie skomplikowany, aczkolwiek zdołano zrekonstruować pewne podstawowe fakty. Powstał z nasiona około 1708 ziemskich lat temu. Już bardzo wcześnie oddzielono je od innych wylęgów w celu specjalnego szkolenia. W wieku 96 lat był najmłodszym prowadzonym do świątyni badań nowicjuszem. A że gatunek cały? Pobrano uszkodzony zestaw danych, przechowywano go 3 lata w celu zaprogramowania. Przeniesiony do zewnętrznej gromady galaktyki, aby wesprzeć inicjatywę badań nad chorobami. Zarażony bakterią o nazwie Kara, przechowywany w Sanktuarium 3, jego materialne ciało zostało bezpiecznie zniszczone. Czyli co, dano tutaj obcych, którzy się zarazili tą bakterią, były prowadzone na nich badania? Nie do końca to ogarniam, bo mnie się wydawało właśnie, że to było tak, że tutaj obcy byli zarażeni tą bakterią i nie chcieli dopuścić do tego, żeby wyszła. Tu się okazuje, że jeszcze ktoś tych obcych tutaj wsadził? Z nasiona. Powstał z nasiona. Nie wiem, trudno mi sobie to troszkę wyobrazić, aczkolwiek to miejsce, cieszę się, że wreszcie je znalazłem. Już czuję się, kurczę, wykończony tym poszukiwaniami, lewiatanami, ale przy okazji troszkę się wprawiłem w boju, jeśli chodzi o unikanie lewiatanów. To mnie bardzo tutaj cieszy. Aha, i oczywiście radiolatarnię byśmy chcieli. Więc zaraz sobie tutaj dam. Tak w razie czego, żeby sobie oznaczyć krater. 72% nie jest źle. Ale mogę jeszcze podładować niby. Damy sobie tutaj. Ha, a może właśnie z meteorytu przyszedł ten obcy, nie wiem. Może nie wymyślajmy głupot. Meteoryt. Dobra. Ale wniosek jest taki, że srogo kosztowało mnie nie stawianie radiolatarni i wiecie, te poszukiwania. Dobra, to my na chwilę do bazy pójdziemy, bo to i tak będzie po drodze w miarę, widzicie zresztą, my mamy tam iść. No to tak w ogóle nie po drodze w sumie ta baza. Chociaż zależy jak patrzeć. Podładujemy się szybko, ja wam zrobię time skipa i widzimy się tam, wiecie, przy wjeździe do tego wulkanu. Tu też jest takie wielkie drzewo, się okaże, że to z tego się wziął lewiatan na tej płyciźnie. No nie, wiedziałem. O, jedno ogniwo jonowe w ogóle całe poszło, tutaj 70%. Tutaj jak? Tutaj nic nie pożarło. No dobra, no to widzicie, jak sprawa wygląda. Trzeba podładować. Czekając na bateryjki, widziałem, że naprawdę sporo mam tego materiału, więc mam nadzieję, że coś jeszcze dzisiaj zrobimy. Bateryjki, no ogniwa, no wiadomo, o co chodzi. Ogniwa wyjąłem jonowe, naładowane i jeszcze chciałem wrzucić tę istotkę, bo no żeby mi nie zalegało, żeby sobie już rosło tutaj. No pewnie to jest jakaś też losowa kreatura, o. Niech se tutaj leci, mam nadzieję, że nikt jej nie zje. Chyba mam wszystko, co chciałem, niczego nie potrzebuję. Potrzebuję jedynie snu.
<laughs> A wiemy, co chciałem wam pokazać, bo ktoś z widzów już 3 odcinki temu mnie prosił, że słabo były widoczne ręce moje w jaskiniach. Jak działa na mnie trucizna, więc mogę to w sumie tutaj zobaczyć. Jak zdejmę sobie rękawiczki, to jak się zeskanuje, sprawa wygląda tak. Aha, no nie widać, jak wygląda w sumie sprawa, ale moje ręce wyglądają tak. <laughs> Ale ta postać się śmiesznie rusza. Tu, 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 tu. Jedziemy sobie w dół. W dół, w dół. Troszkę odpoczynku sobie zrobiliśmy i znowu do tego wulkanu cholernego. Jakoś sobie poradzimy. Dobra, bateryjki naładowane. A czy zrobić jeszcze więcej jonowych tych, skoro dostałem tyle kostek? Odpuścimy już, odpuścimy. Kostki też warto zostawić, bo może jakieś nowe portale będą do otwarcia. No kto wie? W sumie jakby nie patrzeć, niewiele portali otworzyłem. Chyba jeden tylko, albo dwa. No to co? Płyniemy, moi drodzy. Też nie warto się do końca radiolatarnią sugerować z tego względu, że ona jest prawie 1,5 kilometra pod ziemią, co spowoduje, że ona pokazuje się dosłownie pod nami niemalże, no. Więc to też nie mówi nam aż tak dużo. Za to już tam ten znacznik od U kapsuły już powie więcej. Mnie jeszcze ciekawi, ile tutaj gdzieś na płyciźnie jest tych portali i takich baz, bo to naprawdę jest bardzo fajne, żeby czegoś się dowiedzieć o fabule, a wydaje mi się, że zbyt trudno jest do tego dotrzeć, albo no nie ma że jakichś wskazówek, które by do tego kierowały, tak? Na przykład były kapsuły, które mnie pokierowały, że mam iść do tego biomu, nie? No i mamy. Nie wiem czemu, ale jak widzę niebieski biom, to od razu sobie myślę, że to jest ten void, czy jak to mi tam tłumaczyliście, że w nieskończoność leci, a to jest troszkę inna kwestia. Dobra, kapsuła ratunkowa 2, a my chcieliśmy gdzieś... A, przy niej było, na lewo od niej. Już leci gówniak. <laughs> Tak boczkiem sobie, nie? Pomaga. <laughs> I teraz tu. Co tu tak ciemno? Wcześniej tak nie było. No, już. Jak będzie widmowy lewiatan, tak zwany lewuś widmuś, to na cichy bieg przechodzimy. Czasami nawet od razu przy przełączeniu się na cichy bieg odpuszcza. O Boże. Dobra, niżej, niżej, niżej. A, wykręcimy. Ej, już leci! Dobrze! To nie jest tak, że ja nie umiem się znaleźć w tej mgle i on mnie jeszcze bardziej teraz dołuje. Dobra, to cichy bieg spróbujmy. Może odpuści. Nie odpuści. Płyń, płyń! Dobrze. Poszło dobrze. Całkiem, całkiem. I znowu się zanurzamy. Kto za tym nie tęsknił? Nie wiem, czemu żeście mi pożara odpalili, ale okej. Dobra, to my chcemy teraz zakręcić i tam zobaczyć. Tamten teren, bo ostatnio odpuściłem. Tu, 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 Jajo łopatnicy zdobyłem. Ciekawe, czym jest łopatnica. Może jakaś manta. 99% mam dalej, ale się miło na to patrzy. Znaczy też tutaj nie bójmy żaby przed zachodem słońca, bo zawsze mogą nam te pijawy wszystko wyssać jeszcze, spokojnie. Ale i tak dobrze się na to patrzy. To zerkniemy jeszcze, co tutaj jest, bo ostatnio tutaj coś groziło. No i co teraz? Mam coś zaświecić sobie, żeby widzieć? Tak średnio z tą widocznością. No właśnie, mogę też triggerować takich ciulików. Co to jest za biom? Czy to jest ten sam wulkaniczny, czy to jest jeszcze jakiś przywulkaniczny? O, o, o! No pięknie wyszło. Pięknie tutaj wyszli z worka. Pokazali, jacy są. Grzybciów jest dużo. Pijawów jest dużo. Wyjmiemy sobie na szybko, ale tak na szybko, żeby nie ryzykować. Ogniwa. Ktoś może powiedzieć, że głupota, bo ten... No bo wyłączam ogniwa i aż tak się cykam, mogę sobie odnowić pewnie tutaj i pijawy nie są problemem, ale jakoś nie umiem tutaj latać, za ciasno tu jest troszkę. Przejdziemy się tak szybko i zobaczmy, czy faktycznie coś tu jest, po co warto iść. Ruda miedzi. No ciekawe, w sumie miedzi nie miałem aż tak dużo. Czy na przykład tutaj też grasuje ten smok, czy tylko był przy tamtej budowli? Ten w skale, czy jak to jest? Bo tu jest taki kanion bardziej. Ale osobiście nie zdziwiłoby mnie, gdyby to wszystko było ze sobą połączone. Tu jesteśmy 1200 metrów. Jakby nie patrzeć, tam jest nasza radiolatarnia. Kilometr stąd aż. O, coś słyszę. Coś strzela. Strzyka strasznie. To chyba jest wszystko połączone ze sobą, wiecie? Już widzę kianit i tu na środku będzie ten. Tutaj gdzieś. Ta wielka skała, bo tak by wychodziło. I te hałasy to chyba właśnie ten smok. Niekoniecznie wawelski. Tak, to jest to. I już idzie łeb chyba. Gdzie, gdzie, gdzie? Nie widzę. To wydaje mi się, że tutaj zakończymy odcinek. Jesteśmy przygotowani na wtargnięcie jeszcze niżej, bo tam gdzieś było zejście na pewno. Jeszcze będziemy szukać, może parę zejść jest albo coś tak w tym przypadku. Dzięki wielkie za oglądanie. Troszkę popchaliśmy fabułę, aczkolwiek no przyznam, że dzisiaj dużo tego nie było. Tak ostatecznie. No i idź tym ryjem. No i dziękuję wam bardzo za oglądanie. Przywitamy się pewnie na statku. Trzymajcie się i pa pa!